Rita trzy razy obeszła wkoło dom, a właściwie domek. Mały, biały, stojący nieco na uboczu, otoczony ogródkiem, prawdziwie idylliczny domek. Zupełnie nie zgadzał się z wyobrażeniem, jakie mamy zwykle o miejscu zbrodni czy melinie mordercy. Im bardziej się nad tym zastanawiała, tym bardziej idiotyczna wydawała jej się akcja, którą podjęła. Było w tym wszystko, czego nie cierpiała. Babska histeria, wścibstwo. Pogrążona w myślach, trzy razy próbowała nacisnąć ręką dzwonek tajemniczego domu, do którego przecież jechała przez całą noc. I trzy razy opadała jej ręka. Co ja tam powiem? Na wizyty jest w ogóle jeszcze grubo za wcześnie. A może najlepiej całkiem z tych odwiedzin zrezygnować? Zawiadomię posterunek w Złotej Górze o swoich podejrzeniach. Niech wezmą dom pod obserwację. To chyba wystarczy. W rozterce obeszła go znów naokoło i stwierdziła, że jego sielski charakter bynajmniej jej nie uspokaja. Odosobnienie tego budynku dawało ewentualnemu przestępcy dużą swobodę działania. Tak, tak, powiedziała sobie Rita. Najlepiej będzie uprzedzić posterunek i koniec. Już miała odejść, kiedy drzwi domu się otwarły i na progu stanęła kobieta. Rita cofnęła się za drzewo. Kobieta długo naciągała rękawiczki na drobne ręce i ten jeden gest mówił, jak bardzo boleje nad tym, że sama musi obierać kartofle i wynosić śmiecie. To samo poczucie krzywdy prowincjonalnej elegantki kryło się we wstydliwym ruchu, jakim wsunęła resztki zapakowane w paczkę do ulicznego śmietnika. Po dokonaniu tej czynności rozejrzała się, to znaczy przesunęła po Ricie niewidzącym spojrzeniem i powłócząc nogami poszła wzdłuż ulicy, niedaleko, do sklepu na rogu. Stało się coś strasznego, pomyślała Sempołowiczowa, śledząc jej sztywną sylwetkę. Weszła do sklepu za nieznajomą i zaobserwowała, jak dwaj sprzedawcy skoczyli na usługi miejscowej piękności. Ta powiedziała głośno, może nawet zbyt głośno. Poproszę dwie butelki żubrówki i pół kilo szynki, tylko bez tłuszczu. Wychodząc ze sklepu, zatoczyła się. Rita schwyciła ją za ramię i pomogła odzyskać równowagę. Ta kobieta, Anna Kuchtowa, fascynowała Ritę, że też ludzie przechodzili obok, nie zauważając straszliwego napięcia, w jakim żyła, brzemienia, pod którym uginały się jej nogi. Chociaż może mimowolnie wyczuwali tę otaczającą ją napiętą atmosferę. Może dlatego towarzyszyły jej pogardliwe uśmieszki kobiet i nienaturalna usłużność mężczyzn. Tak, po zobaczeniu jej Rita nie miała już wątpliwości. Może to nie chodzi o poszukiwanego mordercę. Może sprawa nie jest aż tak groźna, jak wydaje się troskliwej ciotce, ale ta kobieta przeżywa obecnie jakąś tragedię. Bez względu na to, o co chodzi, trzeba jej pomóc. Ricie udało się dostać miejsce w hotelu. Tam przyczesała się, odświeżyła, nacierając skronie wodą kolońską i tym razem już zdecydowanie ruszyła do Białego Domu. Kiedy znalazła się przy śmietniku, niepostrzeżenie zabrała z niego elegancką, owiniętą w papier paczkę i wrzuciła do swojej torby. Zrobiła to bez przekonania, ot tak, na wszelki wypadek. Potem zbada, co zawiera pakiet, chociaż zapewne nie jest to nic ważnego.
Ważnych, kompromitujących dowodów nie wyrzuca się na śmietnik tuż koło własnego domu. Przez papier owijający pakunek Rita wyczuła ostre kanty zbitej szklanki i spotka. A więc to po prostu zbite szkło. Pani Anna, nie chcąc zapełniać własnego śmietnika, wyniosła skorupy na ulicę. Mimo wszystko Rita nie pozbywała się paczki. Czy się ona przyda, czy nie, a nawet czy w ogóle będzie badana, zależy od tego, jak przebiegnie ta właśnie wizyta. Rita naciska dzwonek. Wie, że piękna pani Kuchtowa jest w domu. To też czeka wytrwale, chociaż zza drzwi nie dochodzi żaden znak życia. Dopiero po dłuższej chwili słychać kroki i powoli, mocując się z zamkiem, gospodyni otwiera. Długo mierzy przybyłą spojrzeniem, potem przeciąga ręką po głowie, po potarganych jasnych włosach i pyta: Pani do mnie? Już? Po... po alpejskie fiołki? To także, odpowiada dzielnie mała żona porucznika. Dzień dobry pani. Kobieta zamyka oczy. Jestem gotowa, mówi. Zupełnie gotowa. Czy zabierze mnie pani od razu? To byłoby najlepiej, bo ja tu odchodzę od zmysłów. Oho, Rita momentalnie zdaje sobie sprawę, że została wzięta za kogoś innego, że z tym kimś było ustalone hasło i że potwierdziwszy je, udało jej się wprowadzić Kuchtową w błąd. Zapamiętuje każde słowo tej dziwnej rozmowy. Żeby zyskać na czasie, oświadcza: nie, teraz jeszcze pani nie zabiorę, ale od zmysłów nigdy nie należy odchodzić. Niech się pani trochę uspokoi, odpręży. Porozmawiamy trochę przed tą wyprawą. I nie czekając na zaproszenie, przechodzi do pokoju, gdzie na politurowanym stole, gdzie na politurowanym stole nie leży żadna serwetka. Kwiatów nie ma tu wcale, co utwierdza Ritę w przekonaniu, że fiołki były jedynie hasłem i to nie najlepiej dobranym. W pokoju znów kobieta przygląda się jej badawczo. Zaraz, zaraz, mówi, jest w ogóle o dwa dni za wcześnie. Coś tu poplątałam. Coś musiałam poplątać. Co pani wie o fiołkach? Czy prowadzić dalej tę nieuczciwą grę, w wyniku której gospodyni rychło się zorientuje, że jest nabierana i pokaże nieproszonemu gościowi drzwi, czy lepiej odsłonić karty? Rita wybiera to drugie wyjście. Pani ciotka, Lucyna Barszczowa, prosiła mnie, żebym tu wpadła, bo właśnie jadę na wczasy i jest mi po drodze, mówi gawędziarskim tonem osoby, która w istocie niewiele ma do załatwienia, a także takiej, która nie zauważyła niczego nadzwyczajnego w powitaniu, które jej tu zgotowano. I ona właśnie prosiła, abym kupiła jakichś kwiatów, fiołków albo co, dla pani od niej. Pani Anna Kuchtowa przerywa te wynurzenia, wybuchając śmiechem, który zrazu cichy rośnie, potężnieje i miota całą jej postacią. Już i łzy ma w oczach, a nie przestaje trząść się w histerycznym ataku śmiechu.
To minie, mówi spokojnie Rita. Niech się pani opanuje. Idzie do kuchni i przynosi Annie szklankę wody. Ale zęby Kuchtowej dygocą, metalicznie uderzają o szkło, płyn wylewa się na podłogę. Dość, mówi Rita groźnie, bo będę zmuszona zbić panią po twarzy. Ta groźba skutkuje. Rita jest farmaceutką, nieraz miała do czynienia z rozmaitymi nagłymi wypadkami, z histerią także. Zdobywa przewagę nad rozdygotaną kobietą i atak powoli się uspokaja. Proszę zażyć ten proszek, komenderuje Rita. Zaraz położę panią do łóżka. Ze mną może się pani czuć swobodnie. Przyjaźnię się z pani ciotką. To niezwykła osoba i to ona właśnie prosiła mnie, żebym się panią zajęła. To oświadczenie nie jest co prawda zupełnie ścisłe, ale przynosi pożądany efekt. Pani Kuchtowa jest już zupełnie spokojna. Bardzo przepraszam, że tak panią przyjęłam, mamrocze, ale to przez nieporozumienie z tymi fiołkami. Jestem zmęczona, wie pani jak to jest. Wszystko się wtedy człowiekowi miesza w głowie. Ja się bardzo cieszę, że pani akurat teraz przyszła, bo w samotności ja bym dziś chyba zwariowała. Jeżeli była sama, to tym lepiej. Zło się chyba jeszcze nie stało. I już się nie stanie. Będę czekać na odbiorcę fiołków, myśli Rita. Pani mi tu spadła jak z nieba. O wiele bardziej niż to wynika z sytuacji, wzrusza się pani Anna. A ciotka to naprawdę zawsze była dla mnie jak anioł opiekuńczy. Dokąd pani jedzie na wczasy? Do Karpacza, odpowiada Rita. Ale teraz nie będziemy o tym rozmawiać. Posiedzę przy pani i przygotuję coś do jedzenia. Nie czekając na pozwolenie, wchodzi do kuchni. Tu znajduje odkorkowaną butelkę rumu, w kuble obierki, wilgotne jeszcze w środku skorupki jajek, świeży jeszcze bukiet róż, a na blacie wielką patelnię z resztkami jajecznicy. To nie była jajecznica na jedną osobę, zauważa Rita. Ktoś tu był, ktoś jadł, ktoś przyniósł te kwiaty. Chociaż na kredensie stoi tylko jedna używana szklanka. Powinno być co najmniej dwie. Szklanki zmywa się na ogół razem, po wszystkich stołownikach. Rita nastawia herbatę, kroi szynkę i wraca do drugiego pokoju. Z kobietą jest jednak gorzej niż się spodziewała. Leży teraz na wznak i z trudem chwyta powietrze. To już nie histeria, to atak sercowy. Niech mi pani, dyszy, da tę pastylkę z tej fiolki na toalecie. Już dziś jedną brałam, ale dla mnie to za mało. Wśród masy słoiczków Rita odnajduje fiolkę. Starym aptekarskim zwyczajem ogląda ją pod światło. Tkwią w niej jeszcze dwie duże pastylki meprobamatu. Trzecia, ostatnia, spoczywająca na samym dnie, jest od nich nieco mniejsza. Co to za środek? Pyta odruchowo. Nie dostaje odpowiedzi. Teraz nie pora na rozmowy. Nie chcąc męczyć chorej, Rita sięga więc po krople do własnej torby, nalewa je pewną ręką do kieliszka, a fiolkę z podejrzanym lekarstwem. W oczach aptekarki podejrzany jest każdy lek, który nie ma firmowego opakowania i został przełożony z pudełka do pudełka, umieszcza obok pakietu wyciągniętego ze śmietnika. Jeżeli coś się stanie, jeżeli za trzy dni milicja spotka się z miłośnikiem lub miłośniczką fiołków, przedmioty te zostaną poddane analizie. Jeżeli do tego nie dojdzie, pani Sempołowiczowa zawsze zdąży je po cichu wyrzucić.
Tych pastylek nie można brać więcej, tylko jedną dziennie, powiada Rita. Proszę lepiej wypić te krople. Pani Anna bez oporu łyka podane lekarstwo. Pomaga jej. Będę tu przy niej siedzieć, siedzieć i siedzieć, postanawia Rita. I choćby nawet nic z tego nie wynikło i nie było żadnej sensacyjnej sprawy kryminalnej, choćby Piotruś się pogniewał, a major Krupczyński śmiał się ze mnie, dobrze zrobiłam, że tu przyjechałam. Tej kobiecie potrzeba kogoś, kto by przy niej po prostu posiedział. Tak, szepcze słabym głosem Anna, jakby odpowiadając na niewyrażone słowa. Pani umie się zająć chorym, to widać. Ktoś, ktoś, kto miał mi dać te pastylki, też mówił, żeby nie brać więcej niż jedną dziennie. Dziwnie powiedziała to słowo ktoś, pomyślała Rita. Ciekawa jestem, kto to może być.